Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jest piętnastego wrzesień dwa tysiące dziewiętnasty rok. Ostatnio oglądałem różne nagrania na YouTubie i wielu pszczelarzy narzek-, narzeka na takie sprawy jak porażenie pszczół przez warozę. Czyli to nie jest tylko porażenie pszczół na skutek, yy, ukucia pszczoły przez warozę, ale to jest też roznoszenie chorób wirusowych przez warozę. Czasem warozę możemy zwalczyć, a choroba wirusowa jeszcze może długo trwać. Jak ja z takim problemem sobie radziłem w przeszłości? Po prostu stosowałem lek przeciwwirusowy, którego kameruję, przedstawiam na wizji. To lek przeciwwirusowy. Tu piszę wyraźnie dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt miligramów w pięciu mililitrach, pięciu mililitrach, czyli w łyżeczce. pięć mililitrów to jest taka strzykawka. O. Ten lek można po prostu, tak ja, no, kupuję w aptece jako syrop. To jest syrop. To jest syrop. Proszę popatrzeć. Tak, syrop, butelka bez knotka. Teraz ostatnia właśnie jest moda na knotki. I co robię z tym syropem? Gdy jestem w fazie, gdzie kończę podkarmiać pszczoły rodzinom podejrzanym lub rodzinom chorym, po prostu daję dawki syropu po jedna druga litry, czyli pół litra. Dobrze, ktoś mi się zapyta, jak ten syrop dawkować? Ten syrop dawkuje się tak, dwieście pięćdziesiąt miligramów na pięć mililitrów syropu. To znaczy pięć mililitrów, czyli jedną tabletkę, to inaczej jest jedna tabletka, na litrę wody. Zapamiętajcie sobie, ja tak daję. Jedną table-, jedną tabletkę na litrę syropu i mieszam. A że daję pszczołom po pół litry, takie porcje, no to na pół litry daję dwa i pół mililitra. O, tak jak tu jest. Mam w słoiczku nalane syropu pół litry, wstrzykuję i takim rodzinom podaję. To zawsze podajemy, gdy już karmienie jest zakończone lub, lub yy, końcówka karmienia. No dlaczego tak? No chodzi o to, żeby pszczoły to z, w pierwszym miesiącu czy w paru tygodniach pierwszych zjadły i troszkę się z tego wirusa przeleczyły, żeby to nie zostawało w pokarmie niestety do wiosny. Ktoś mi zarzuci, panie, panie, co pan wprowadzasz lekarstwa do ula? Jak ludzie to będą jeść? Groprinosin, co to za lekarstwo? Można go kupić bez recepty. Dużo groźniejszy jest Apiwawol i kwasy organiczne niestety niż to lekarstwo. Niestety wcześniej no miałem taką rodzinę, ażem do instytutu dzwoniłem. To mi nie kazali konie robić nic i co się okazało? Na jesieni podałem jej HEVIRAN, taki lek. To też jest przeciwwirusowy, tylko podobny do tego. No i teraz ta rodzina od paru lat to jest potęgą u mnie. I nic się nie wraca. Plastrów nie zmieniałem, matki nie zmieniałem. O, to też, tylko to lekarstwo podawałem w tabletkach. Musiałem tabletki mielić. I tu podawałem y, pół tabletki, tak, tak czterysetkę na litr syropu. A tu podaję na litr syropu dwieście pięćdziesiąt miligramów. Na, li, na litr syropu podaję pięć mililitrów, czyli y, dużą, słabszą dawkę. Także warto tym pszczółkom pomóc. No, taka jest, taka jest wiedza w moim zakresie i w ten sposób można niektórym pszczółkom pomóc. No, jak zdiagnozować chorobę wirusową? Bo niektóre rodziny y, są tak higieniczne, że wszelkie pszczoły z deformacjami będą usuwać na bieżąco. Najlepiej, skoro świt, z lampką nawet przejść po wylotkach, popatrzeć, co one wyrzucają na tych wylotkach i na tej podstawie zadecydować, której rodziny podać tam pół litry takiego syropu, czy, czy dwa razy po pół litry, czy trzy razy po pół litry.
No i na wiosnę efekt będzie, że rodziny wyjdą bez tej choroby wirusowej. U nas, tu co słyszę z pszczelarzy, no to mają straszny problem. Ręce im opadają, po prostu zostawiają, jak to wszystko do wiosny się skończy. Bo już nie ma do pasiek niektórych rodzin ratunku. No u mnie jest nieźle. W miarę rodziny nie rokują takich przyszłości, że mogą nie przezimować. Mam parę rodzin, gdzie jest ten pieprzony wirus. To nie wystarczy warozę zwalczyć. Waroza zniknie, ale wirus zostanie, bo pszczoła jest też organizmem, który te wirusy bytują i trzeba i tą pszczółkę przeleczyć. No i tą e, taką niezbyt posklejaną poradą serdecznie się z Państwem żegnam.